Cześć! Niestety obecnie bardzo powszechny jest siedzący tryb życia, co ma bardzo negatywny wpływ na stan naszego zdrowia i szczególnie kręgosłupa. Dlatego ten materiał chciałbym zaprezentować Wam ćwiczenia na wsparcie kręgosłupa poprzez użycie takiej poduszki do rehabilitacji. To jest akurat bardzo wygodna opcja, łatwo też spuścić powietrze, napełnić i ogólnie jest do tego po prostu przystosowana. Jednak jeżeli nie macie możliwości zakupu, czy nie macie w ogóle takich akcesoriów w domu, no to jeszcze zamiast tego można użyć albo bereta, takiego też do rehabilitacji, albo po prostu jakiejś poduszki, czy czegoś takiego, co posłuży nam jako niestabilne podłoże i będzie można na tym ćwiczyć. Także zacznijmy od tego, że już sama w sobie poduszka może się przyczynić do poprawy naszego zdrowia poprzez to, że podłożymy ją sobie po prostu na krzesło, pod tyłek i przez to poprawi się mobilność miednicy i siedząc będziemy cały czas pracować brzuchem i jednak ciało będzie musiało pracować, żeby utrzymać się w pionie, a nie tak jak to normalnie ma miejsce na krześle, gdzie możemy się wyluzować. Wychodzi z tego nie wiadomo co. No i to niestety potem się kumuluje przez lata, no i efekty będą widoczne na starość, dlatego trzeba zapobiec. Więc ogólnie sama w sobie poduszka już jest świetnym rozwiązaniem, jeżeli po prostu chcemy sobie posiedzieć wygodnie i zdrowiej niż bez. Ale zacznijmy od ćwiczeń. Jako pierwsze kładziemy poduszkę na ziemi i stajemy jedną stopą i staramy się ustabilizować i wracamy. Cały czas napięty brzuch. Powoli wykonujemy ten ruch dokładnie. Pracujemy tutaj całym ciałem, stopą. Wszystko jest napięte. I przenosimy ciężar ciała. Poprawi to naszą równowagę i wzmocnimy przy okazji mięśnie głębokie po części. Kolejne ćwiczenie to tak samo poduszkę stawiamy przy nogach i zaczynamy z pozycji obu nóż na poduszce i wychodzimy jedną nogą w przód tak na zmianę. Czyli stabilizujemy pozycję tutaj i wychodzimy jedną nogą i wracamy, wychodzimy drugą. Spokojne ruchy, ale z precyzją i skupiamy się na dokładności. Kolejne ćwiczenie, trochę bardziej zaawansowane. Tutaj stawiamy jedną nogę i cały czas na niej stoimy. Tutaj trzymamy równowagę. Drugą stawiamy tutaj odwodzoną do boku i wykonujemy wznosy tej drugiej nogi, utrzymując równowagę na tej.
Po prostu dotykamy do ziemi i lekko tak do 45 stopni unosimy drugą nogę. Cały czas tutaj prosta sylwetka, nigdzie się nie garbimy. Zależy nam oczywiście na pracy nad zdrowiem całego ciała. Teraz stawiamy poduszkę obok i wykonujemy wykrok do boku. Druga noga pozostaje w miejscu i ta, która jest bliżej poduszki, ląduje na niej. Przenosimy ciężar ciała na tą nogę. Niepełny wykrok i wracamy do pozycji wyjściowej. I tak zapętlamy. Pilnujemy, żeby kolano nam nie wyszło za bardzo do środka. Ma być albo w kierunku, tak jak lecą palce, albo minimalnie na zewnątrz, tak jak w przysiadzie. Teraz przechodzimy do wykroków, ale w miejscu. Czyli po prostu jedna noga cały czas będzie na poduszce i zginamy tą nogę, na której stoimy z boku. Czyli utrzymujemy równowagę, napięte cały czas pośladki i schodzimy do dołu i prostujemy. Teraz posłużymy się krzesłem. Także kładziemy poduszkę na krześle i siedząc z prostymi plecami, nie opieramy się o parcie, unosimy ręce proste przed siebie i na zmianę unosimy nogi. Czyli powoli ruch, tutaj stabilnie trzymamy całe ciało. Ma pracować szczególnie brzuch i tutaj mięśnie ud. Ponownie ćwiczenie z użyciem krzesła. Stawiamy poduszkę bliżej jednej z nóg. Siadamy. Kładziemy z tej strony, gdzie położyliśmy poduszkę, nogę na poduszce i wykonujemy po prostu wstawanie z krzesła na takim trochę niestabilnym podłożu.
Teraz ćwiczenie wzmacniające trochę brzuch, no i oczywiście dalej pracujące nad plecami. Kładziemy poduszkę na ziemi. Schodzimy do klęku podpartego, ale z jednym kolanem na poduszce. I wykonujemy tak zwane ćwiczenie bird dog, czyli z pozycji klęku podpartego unosimy jedną rękę i jedną nogę, ale przeciwległą, czyli teraz unoszę prawą rękę i lewą nogę, a prawe kolano zostaje na poduszce. Ma być to powolny ruch, ale cały czas kontrolujemy właśnie wszystkie mięśnie. Dokładny tor ruchu cały czas ten sam. Napięty korpus, ściągnięte łopatki. Liczy się dokładność ćwiczeń. I ostatnie ćwiczenie. W leżeniu bokiem kładziemy poduszkę. Następnie biodra lądują na poduszce i w leżeniu bokiem tutaj podpieramy się na łokciu i w tej pozycji unosimy nogi. Jest to dosyć wymagające ćwiczenie. Już szczególnie będziecie czuć w tym odcinku. Jeżeli na co dzień w ten sposób nie pracujecie mięśniami, no to możecie to odczuć. Także to był zestaw 9 ćwiczeń rekomendowanych z tą poduszką. No, ogólnie takie drobne akcesorium, a znacznie może poprawić wasze zdrowie, bo tych ćwiczeń na co dzień po prostu nie wykonujemy, a na takim niestabilnym podłożu mięśnie są trochę inaczej zaangażowane i no naprawdę plecy wam podziękują. Także polecam po prostu te ćwiczenia, które zaprezentowałem, połączyć w obwód. No ogólnie link do poduszki, jeżeli jesteście zainteresowani, jest w opisie. Zapraszam do kolejnych materiałów i no pozostańcie zdrowi.